Witam wszystkich. Obecnie producenci akcesoriów do iPhone'ów, iPadów i iPodów wymyślają całe mnóstwo mniej i bardziej potrzebnych dodatków do tych urządzeń. Dziś zajmę się tą drugą kategorią, a mówić będę o przenośnym centrum muzycznym firmy Medion. To przenośne centrum posiada pojemny akumulator, pozwalający na słuchanie nagrań nawet przez 5 godzin. Potrafi odtwarzać dźwięk z naszego iPhone'a, iPada czy iPoda, ładować go, a nawet przesyłać obraz na telewizor przez wyjście kompozytowe. Nawet jeśli nie masz urządzenia od Apple, to możesz korzystać z takich funkcji jak radio FM, odtwarzanie muzyki z kart pamięci SD i pendrive'ów. Możesz również puszczać muzykę z dowolnego telefonu, który ma Bluetooth, łącząc się ze swoją stacją, jak z zestawem głośno mówiącym. Urządzenie posiada wejście audio typu cinch oraz wyjście mini jack 3,5 mm. Ma też wyjście wideo i gniazdo na antenę FM. Nie zabrakło również takich rzeczy jak zapamiętywanie stacji radiowych, funkcji RDS, equalizera, zegarka czy budzika. A jeśli chodzi o jakość dźwięku, to jest ona naprawdę bardzo dobra. Nasze przenośne centrum posiada dwa głośniki o mocy 8 W RMS każdy, które naprawdę głośno grają i zapewniają czyste brzmienie do końca regulatora. Piękny design i jakość wykonanych materiałów sprawiają, że sprzęt dobrze się prezentuje i jest jednym z najlepszych urządzeń tego typu na rynku.